Siemanko ludziska, w czwartym odcinku Call of Duty jeden. Zagrajmy w Call of Duty jeden. D-Day, godzina piąta nad ranem. Sainte-Mère-Eglise. Chłopcy pewnie już wylądowali na plażach. Są tylko kilka mil stąd. Lecz teraz wydaje się, jakby było ich milion. Nie mamy radia i jesteśmy kompletnie odcięci. Kapitan Foley się nie mylił. Walczyliśmy z więcej niż plutonem niemieckich spadochroniarzy, ale udało nam się zająć wieś. Dziś mamy jej bronić przed niemieckim kontr- kontratakiem. Będziemy się bronić kradzionymi sprzętami, niemieckie M G czterdzieści dwa i Panzerfausty przeciwko czołgom, a sama wioska też była w rękach wroga. Lotnictwo i marynarka narobiło dziś nie, rano niezłego bigosu na plażach. Jedno jest pewne, Niemcy już wiedzą, że tu jesteśmy. Niedługo okaże się, czy uciekną, czy też runą na nas jak szarańcza.
Up, get up! Wake and shake it!
I tu jest świetne dla mnie, stać, stać, pobudka, zejść z ulicy moździerze. Teraz wam pokażę taką fajną rzecz.
All right, the mortars are taking a break. Johnson, go have a look.
Pobiegnę już tu sam, bo nasz kolega zginie. O, ale strzelają. A, już zginął, nie zauważyłem. No, wybiegać. Walczyć. <laughs> Dobra, strzelanina jak zawsze. Niebezpieczna. O! Fuksik. I to jeszcze jaki?
Get a Panzerfaust to the church and take this mother out!
Teraz po Panzerfausta biegniemy. Chyba w tej misji taka świetna będzie snajperka. Półautomatyczna. Złazić, bo już poginiecie. No jak ja nie trafiłem, kłamie. O, jak nawala czołg. Dobra, zdrowia nazbierałem. E, no! Co to było? Kurde. Widzieliście to? Ile szwabów. Uciekamy. O! Udało się. Co tu się do cholery dzieje? Kurde, ile szwabów.
Skąd ich tyle Matka Ziemia nabrała? Aj, sorry kolego. Nie chciałem, myślałem, że to szwabek. Dobra, musimy niestety strzelać, pomóc im strzelać. Ale oni też niestety muszą w nas strzelać. Takie zadania dostali od twórców tej gry. I myślę, że je całkiem dobrze wykonują. Co ty tu robisz, chłopie? Ale ja im się nie dam wycofać. To nie ja. Tak, gówno nie się wycofują. No, teraz to się dopiero sieczka zacznie, uwierzcie mi. Uwierzcie mi na słowo, bo nie będzie ciekawe. O, widzę już moją kochaną snajperkę. Nawet są jej... No, wiesz. Dobra. Mamy świetną snajperkę, moją ulubioną w tej grze. Ale to teraz czołgów będzie, mówię wam, ojeju. Tylko teraz z której oni strony będą strzelać? To ja już szczerze wam powiem, nie pamiętam. Staję w takim razie. Jakich aż tyle tutaj. Tutaj są nasi. Więc nas tu nie powinno być. My powinniśmy iść dalej. Ale no co to było? Broń mi nagle zmieniło. No znów. Sam nie wiem, co to jest. Jeszcze tu ktoś żyje? Dobra, trzeba uciekać, tu moździerzami będą nawalać. Bum. Lubię ten dźwięk. Teraz tu tragiczna śmierć naszego kolegi. Oj nie. Jak go mi szkoda, naprawdę, uwierzcie mi. Znałem go od dzieciństwa, ubolewam nad tym. Teraz tutaj na pewno nie będzie to łatwe. No, Gotmodzie ty. Bum, następny. Ja nie wiedziałem, że ty tu będziesz. Nikt mi o tym nie mówił, kurde. Tego też nie wiedziałem. To mamy nieciekawą sytuację, jeśli on apteczki tutaj nie miał. Jest, oj. Uciekać.
Do kościoła! Niech nas Bóg ochroni! I apteczki przede wszystkim. Bóg Bogiem, ale apteczki będą ważniejsze. Bóg nam apteczki nie ześle ze sfery swojej. Teraz będzie łubudu, patrzcie. Świetnie. Było łubudu. Ja to uwielbiam na przykład w Call of Duty bawić się. W, oczywiście w swój sposób. Proszę, zobaczcie, to jest snajperka. Możesz nawalać nią ile chcesz. To jest to. <clears throat> Myślę, że to czujecie. I teraz jedna z najśmieszniejszych scenek dla mnie w kodzie. Zobaczcie sobie na to. Wbijają. Szkoda, że ja tak nie mogę. Bum. A, ja się może trochę odsunę. No. Tak, efekty powalające. Zaraz już będziemy kończyć tę misję. Jeszcze nam trochę zostało. Mam nadzieję, że poznajecie to miejsce. To tu byliśmy misję wcześniej, w nocy. Co ty, koleś, do mnie celujesz? I teraz już stąd ja będę celować do tych M G czterdzieści dwa, czy M G po angielsku. Nie cierpię ich po prostu. O, już lecą pociski.
Okay, guys, be ready to use any grenades you have left.
Nie wiem, czemu mnie tak nie lubią.
Put down suppressing fire only if you need to. Do not waste your ammo.
Trzeba ich powybijać. Ojej, następny tam już wbiegł. No i to będzie teraz taka zabawa, coś czuję. A ja nie chcę się z nimi bawić ba- za bardzo. Myślę, że wierzycie mi na słowo. Dobra, wbijamy. Tu tam była kolejna snajperka. I biegniemy tak jak ja. I już jesteśmy w rowie, w którym będzie nam o wiele łatwiej. Tutaj pewnie wybiegnie, tak jak zawsze, sfora. O, koleś. Nie było sfory, to już dobrze. Tutaj chyba będzie kolo, tak jest. Chodź tu. Kulka. Dobra, i teraz zostało jeden, pewnie ten z tym. Tutaj strzela z M G czterdzieści dwa. Teraz już nie będzie strzelać. Ej, no co jest, nie udało się. A oni dalej tu stoją, nie no.
Sam jesteście jeden. Kurde, złe obliczenia ma jakiś ten mój komputer. Już dwóch było. No, <clears throat> dosiadamy tutaj do samochodu i następną misję będziemy przechodzić w samochodzie.
Martin, over here! Get in the car!
Nie będzie to za ciekawe.
Okay, Captain. Assuming we get back to battalion in this rolling junkyard, who do I tell?
Mam nadzieję, że pamiętacie tego oto pana.
Hand this directly to Major Shepherd.
Jest to sierżant Moody, to on nas szkolił.
Tell him Baker Company secured the town, but we won't be able to hold it long if we don't get relief soon.
Tutaj mamy yy, Eldera.
That, Sergeant? Oh, yes, sir, you bet.
My w ogóle mamy Martins chyba?
We ride through enemy lines in French tin pans.
No nazwisko już na imię nie pamiętam, w ogóle nie wiem, czy tutaj mówią.
Want to paint a bullseye on it, sir? Yeah, pretty sure that won't happen.
Jeśli sobie chcecie, to czytajcie sobie te dialogi, też moim zdaniem są ciekawe.
So unless you got a better idea or a radio that works, carry on.
Mam po polsku z kolekcji Best of Activision jedynkę z dodatkiem i z dodatkiem również będę przechodzić.
Believe it, unless you stop wasting flop. It's only six miles, Private.
Ten gdzie pobiegł? Na grzyby?
Just shut up and do your job.
<clears throat> Dobra, dzięki bardzo za odcinek czwarty. Na razie.